Urodzeni z wielkim darem, bo życie jest doprawdy święte. Nie jesteśmy tutaj za karę. Każdy dzień błogosławieństwem, choć jest ugrupowań parę, co zaciśnie chętnie pętlę. W czasach, w których nawet oddech może być przestępstwem. Mieliśmy iść z postępem, dziś to wygląda dość słabo. Ludzie zwiedzeni są podstępem tych psychopatów z Davos. Ale nie z nami takie zagrywki, chcesz, to nazwij mnie szurem. Ale w obronie twej wolności my i tak staniemy murem. Choć wielu nie kontaktuje, z czasem prawda nas ocali. Nie pozwolimy, by przodkowie nasi za nic krew przelali. Jesteśmy Polakami, w nas jest duma i co zrobisz? Dzisiaj jest ten dzień, żeby zjednoczyć wszystkie narody. Mamy wspólnych wrogów, jeden cel, jedna zasada. Chcemy być wolni, chcemy mieć wybór i zachować wszelkie prawa. Nie ma takiego miejsca na tym świecie, gdzie nie polecę. Mam za dom całą planetę, wsadź w dupę paszport szczepień. To my, wolni ludzie, wolne dusze i umysły, razem zmienimy ten świat w darze dla pokoleń przyszłych. My już to wygraliśmy i nic tego już nie zmieni. Zbudujemy sobie azyl zrzucanych w nas kamieni. To my, wolni ludzie, wolne dusze i umysły, razem zmienimy ten świat w darze dla pokoleń przyszłych. My już to wygraliśmy i nic tego już nie zmieni. Zbudujemy sobie azyl zrzucanych w nas kamieni. Bardzo mocno wierzę w naukę, o niej myśleć nie przestaję, więc filtruję skrupulatnie fake news i fake science. Wkrótce ta iluzja jak choinka się posypie. Nie bierzemy autorytetów za prawdę, ale prawdę za autorytet. Bogactwa nie brakuje, obfitość jest wszechobecna, tak jak darmowa energia, którą chciał nam oddać Tesla. Ona jest w zasięgu ręki, to tylko jest kwestia obalenia ostatecznie rządów okrucieństw i bestialstw. Terror strachem i histerią fundują nam terror, ale zmiany są już blisko i to w stu procentach serio. Umysłu i miłości siła jest ponad materią, dla nas to wiara w lepszą przyszłość jest napędową baterią. Słowa artylerią, amunicja to pokłady wiedzy, mogą grozić nam Syberią, mamy moc, by ją odśnieżyć. Cała ta ich idea bardzo szybko popadnie w niebyt, no bo wiemy, że celem życia nie jest tylko wyłącznie przeżyć. To my, wolni ludzie, wolne dusze i umysły, razem zmienimy ten świat w darze dla pokoleń przyszłych. My już to wygraliśmy i nic tego już nie zmieni. Zbudujemy sobie azyl zrzucanych w nas kamieni. To my, wolni ludzie, wolne dusze i umysły, razem zmienimy ten świat w darze dla pokoleń przyszłych. My już to wygraliśmy i nic tego już nie zmieni. Zbudujemy sobie azyl zrzucanych w nas kamieni.
Zniknął nam Sebastian Ross, takie zapowiedź czarno-biało-czerwona, Polska, ale nieważne. Panie i panowie, osiemdziesiąt osiem osób, wierzycie w to? Normalnie byłoby tu około pięciuset osób. Kolega koło mnie siedzi, który teraz włączył Facebook Sebastian Ross, czterdzieści sześć tysięcy followers, nawet tego nie widzi. Nie dość, że nie miał powiadomienia, że wchodzimy, to on teraz wchodzi typowo na stronę Sebastian Ross i patrzy, nie ma takiej teraz tego, co mówię. Ja tego nie mówię, rozumiecie? Tego nie mówię. Dobra, trzeba odpuścić tym bandytom chyba na kilka tygodni. Jadę na wakacje, także będzie mniej o wiele, będzie mniej o wiele, jadę do Polski. Może na żywo się spotkamy z niektórymi osobami, tylko znowu jak informować was o tym, że jestem w Polsce, skoro nie mogę was informować, zgadza się. Bartłomiej Bomersbach jest. Eee, I wszystko YouTube. Patrzcie, wszystko YouTube komentarze, nie ma Facebooka, ale ee, jadę do Polski i bardzo mnie ciekawiło sprawa pewnego pana, sprawa Cezarego, tak?
Cezary przecież też pojechał do Polski. Widzieliśmy wszystko, wszyscy w jaki sposób. Ktoś napisał, jest jeden Facebook, blokują. W jaki sposób. Super się zachował chłopak. Przykładem jest dla wszystkich. Wszyscy to widzieli. Rozeszło się. Super kwarantanna i powrót do Wielkiej Brytanii. Jest w Wielkiej Brytanii i jest z nami. Brawo Cezary.
Siema.
<laughs> Jest Cezary, brawo. Cezary, słuchaj. Zaraz opowiesz, jak tu się znalazłeś, wszystko, co, co się działo, ale, ale pamiętasz, kiedy się rozstaliśmy, to był chyba twój pierwszy tydzień kwarantanny, jeszcze trzy dni, miałeś cztery. Opowiedz, co dalej się działo. Czy była jeszcze policja, czy miałeś jeszcze nachodzili cię, czy to było już ostatnie najście policji?
Znaczy tak, powiem wszystko, co mogę powiedzieć bez danych y, czyichś tam personalnych, więc tak.
Tak, rozumiem, ja wiem, bo to o lotnisku mówiliśmy wcześniej, żeby, ale powiedz bez danych personalnych, pamiętasz ostatnia wizyta, policjant taki zakłopotany na klatce schodowej mówi, ja wie pan, ja tu wykonuję rozkazy, czy wrócił jeszcze i, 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 czy, i, i czy nie, nie wrócił, powiedz.
Brat mnie informował, że od piątego dnia przychodzili codziennie. Czy ja byłem, czy nie, nie było to znaczenia. Ja z góry wiedziałem, że żadnej kwarantanny nie przyjmuję i z góry wiedziałem, że to olewam i nikt mi nie będzie mówił, co...
Aha. Aha. I ty nie miałeś z nimi żadnego kontaktu już potem, z policjantami?
Znaczy, jak oni przychodzili, to raz było tak, że zadzwonili domofonem i tylko słyszę, brat słyszy, mówi jest. No i nawet nie było gościa jak chwycić.
Aha.
I ja go chwyciłem już chyba za trzecim razem wtedy, to go nagrałem i potem czy przychodzili, czy nie, no to ja tam żyłem, funkcjonowałem normalnie, tak? Nawet specjalnie pierwszy na, na tym adresie specjalnie spałem pierwsze dni, żeby, żeby to zobaczyć.
Pamiętam, no pamiętam. Aha.
I rzeczywiście przychodzą, ale nic z tego się nie dzieje później. Yy, tak myślałem.
Aha.
A jak w sobotę miałem pierwszy wylot samolotem, to mm, przyszedłem na samolot i w Anglii jest tak, że wchodzisz...
No, no, no właśnie, no właśnie, poczekaj, bo po, pomału, mamy pół godzinki czasu, ale pomału, nie chaotycznie.
Dobra.
Mówisz, że kwarantanna, kupiłeś sobie bilet, czy tam miałeś kupiony już dawno powrotny, przyjechałeś na lotnisko i to miała być oryginalna twoja data, sobota, to była ta, jaka, jaka to była data?
siedemnasty. siedemnasty.
siedemnasty, to była oryginalna twoja data, tam która godzina, nieważne, przyszedłeś na lotnisko i mów co dalej.
Przyszedłem na lotnisko i różnica między lotniskiem w Anglii a tutaj jest taka, że w Polsce zanim przejdziesz do, do przejścia tego granicznego, żeby w ogóle wejść tam do środka na lotnisko, to były wysunięte takie bramki do przodu i tam były właśnie te covidowe bzdury.
No. Aha. Aha.
Dlatego, dlatego ja tam przyszedłem, od razu powiedziałem, że żadnej nie mam formy, mam dowód suwerena i że y, chcę wejść i na pewno nie będę nic wypełniał, żadnych testów i na filmach to wygląda, że byłem agresywny, starałem się panować jak mogłem, ale wiecie, jaka jest sytuacja, tak?
Aha. Aha. No na pewno, no to człowiek się denerwuje, zapłaciłeś pieniądze, lecisz do pracy, tak, masz załatwione, wykonałeś wszystko tak, jak prawo stanowi, tak, bo my mówimy teraz o prawie, a nie bezprawiu i wi-, wiadomo, że się denerwujesz, że jakiś łobuz stoi ci na, na drodze i mówi nie, nie, nie wpuszczę cię na samolot.
Tak. O. Mhm.
Dokładnie. I ja od razu zapytałem się, proszę imię i nazwisko, nikt tam w ogóle, oni tam pracują, ale nie chcą nic podawać. Czy na służbie, czy, czy w pracy, oni nie chcą podawać, nie podam ci. Jakiś tam numer podał, ale sprawdziłem dwa razy, podał ten sam, więc jest na twarzy, na kamerze, będzie dobrze.
Czyli ja tu jestem kierownikiem i co mi pan zrobi, tak? Na tej zasadzie.
Znaczy, no, nie chciałem wyjść arogancki, ale wkurza mnie to, bo...
Mhm. Nie, ja mówię, że ten pan tak się zachowywał w tej w ten sposób, czy tam jakieś ja tu jestem kierownikiem, co mi pan zrobi i proszę, pan tu nie wejdzie, tak?
Znaczy nie tak, tylko no nie wejdzie pan, nie, wej- nie wpuszczę pana, nie wejdzie.
No.
No i na tej zasadzie, nie?
Rozumiem.
Ale nie chcą się w ogóle legitymować, z, nigdzie nie chcą.
Mhm. Aha.
I, I co? I od razu zadzwoniłem po policję i od razu.
Mhm. Zadzwoniłeś po policję na tych na tych ludzi, którzy nie chcieli cię przepuścić przez bramki.
Dokładnie tak.
No.
I w międzyczasie przyszła mm, Straż Graniczna.
Aha.
Bo to wtedy, co do mnie dzwonili, yy, jeszcze jak byłem na kwarantannie, ja oddzwoniłem, powiedziałem, że nie jestem zainteresowany rozmową, no to tam przyszli i powiedzieli, że mają tam wbite w komputer, że idziemy do izolatki. Ja mówię, że przyjdzie policja, to możemy pójść.
Aha.
I chwilę z nimi porozmawiałem, w ogóle nie mają pojęcia, co się dzieje w państwie i na przepisach też się nie znają, tylko powtarzają te wszystkie, to co ich tam uczą.
Aha. COVID, COVID, COVID. To jest zaklęcie, zaklęcie.
Yy,
<chuckles>
my tu nie od tego jesteśmy, to z kim innym. Aha, dobra.
No.
Wiem, że nie mam o czym z kim rozmawiać. Przyszło czterech, yy, chcieli mnie za, chcieli mnie tam zabrać do izolatki, ja mówię, dobra, to idziemy.
No. No.
Yy, I mówią, że tam nie można nagrywać. Ja mówię, to nie idziemy. A oni mówią, że idziemy i nie można nagrywać.
Aha. <chuckles>
Ja mówię, że nie, to wtedy nie idziemy. I wziął mnie za rękę, chwycił. I widziałem, że mnie chwycił za rękę, mam to nagrane. Ja mówię, co ty robisz, człowieku, uspokój się.
Aha. Aha.
No i tych trzech innych nie poszło za nim i się uspokoił, tak?
Aha.
No i weszliśmy tam, ja nagrywałem do samego końca, przyjechała policja, oni też chcieli legitymować. Ja pokazuję, bo ja mam od Potoc- Jana Potockiego, mam dowód, tak, dowód suwerena i, i oni mówią, że chcą jakiś legalny dokument.
Aha. No wiem, ten dowód chcesz pokazać? Okej. No.
Ja mówię, że to jest legalny dokument, to wasze są nielegalne.
No.
W ogóle nie mają pojęcia, co się dzieje, ale też się spodziewałem tego, więc yy, przyszła pani tam z tego celnego, dała mi pięć kartek do podpisania, które miały być...
Mhm. Mhm. Aha. Celnego? Celny to celny to chyba jak przewozisz towary jakieś, tak?
Przepraszam, ja mówię cały czas o Straży Granicznej do tej pory.
A, okej, okej, okej.
Celny później był, bo też był.
Mhm.
No i, i przygotowała mi pięć kartek, które gdzieś tutaj mam. Nie, nie będę pokazywał, wiadomo, danych, ale powiedziałem, że nic nie podpisuję. To są jakieś tam y, mandaty, które ona mi wypisała pouczenia.
Aha, aha.
Ja powiedziałem, że nic kompletnie nie podpiszę, więc ona tutaj napisała, że odmówił złożenia podpisu i sama się podpisała.
Mhm.
Ja mówię, że wierzy pani, że jak pani się podpisała sama, to pani to zapłaci. Ale to już nieważne.
No.
I co? I mnie wypuścili, więc ja z powrotem do tych bramek poszedłem. Policja w międzyczasie też już ucichła, także chciałem mieć to nagrane, że jest totalne bajzel.
Aha.
I poszedłem do nich jeszcze raz z powrotem na tych bramkach, znowu mnie nie chcieli puścić, ja już wiedziałem, że to nie są przelewki, I
Aha. Aha. Ale jeszcze miałeś czas, samolot jeszcze stał.
jeszcze stał, tak, bo my przyjechaliśmy z, z, z dobre dwie godziny przed byliśmy, w sensie przywieźli mnie.
No, no. Aha.
I, i co? I jak wróciłem tam do nich, to już wiedziałem, że mnie nie wpuszczą, więc pokazałem kartę kierowcy i gościu mnie wpuścił.
Mhm.
Więc przeszedłem te wszystkie takie, ściągnąłem te rzeczy, wszystko przeszedłem i też o maskę się pytali, a chciałem przedstawić w ogóle też pewien aspekt taki, bo ja mam tutaj, mam zaświadczenie normalnie, wszystko jak trzeba, papierowo, ja jestem przygotowany.
Aha.
Tak się dzieje dzisiaj na lotniskach i nie tylko na lotniskach, bo też w Amazonie jak pracowałem, on ich nie obchodzi, że wy macie od lekarza. Gościu mi na ten drugi dzień powiedział, co leciałem w niedzielę, że no, widzę, że masz od lekarza, ale powinieneś mieć z Wizza i wtedy pieczątkę od lekarza.
Aha.
No ja mówię, aha, dobra, to wiesz lepiej od pulmonologa, nie mam pytań.
Aha.
No, więc robią problemy, naprawdę robią problemy. Przy wylocie z Polski robią problemy.
Okej. No ale nie no właśnie, no dobra, przeszedłeś przez bramki, ale nie wsiadłeś w s samolot, tak? Bo coś tam dalej się
No właśnie, co dalej? Poszedłem, już byłem w tej strefie, gdzie ostatni raz pokazujesz paszport i znowu mnie ta, i znowu mnie ta straż graniczna ściągnęła, że jeszcze coś innego, bo wtedy już pokazałem paszport, bo już wiedziałem, że to nie są jaja.
Aha. Aha.
I wpuścili mnie tam i już poszedłem fast trackiem, zeskanowałem tam wszystko to, co trzeba i już miałem iść na samolot i gościu ten pierwszy na początku, co był, się upieprzył z Ryanaira i mówi do mnie, że ja pana nie wpuszczę. Ja mówię, ale ja już tu jestem, ale ja pana nie wpuszczę.
Aha. Aha.
Mówię, ale dlaczego? Bo nie dał pan dokumentacji tej covidowej.
Aha.
A ja mówię, że nie mam takiej dokumentacji i skąd mam panu wziąć? Ja wszystkie do...
Mały Hitler mały Hitlerek się znalazł, tak? Taki mały Hitlerek.
Znaczy, no widać, gościu taki bardzo ambitny i młody i on
A. Hitlerek, no niech nie zostawmy go. Nie, nie rusz, nie rusz.
wazelina bym powiedział bardziej.
No, no, no mów.
No i zaczął mi zagradzać drogę. Ja mówię, że mimo wszystko idę, na lot, idę już do tego samolotu. Ja już byłem na płycie głównej. No i były pasy.
Aha. Na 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 płycie, gdzie samoloty stoją.
Tak, były już były pasy, byli tam jacyś inni ludzie też i babeczka, która tam miała zadecydować.
No. <chuckles>
I on za mną idzie, zachodzi mi drogę, rozmawiamy. Ja mówię, że i tak wejdę do tego samolotu i tak miałem zrobić.
Aha.
I, ale nie, bez siły żadnej, bo po co?
A.
Tam, gdzie używają siły, ozna- jest oznaka, że są bezsilni.
Tak jest.
To, to jest stały, stała reguła. I zajechał mi drogę mm, jakimś samochodem, już, już miałem po schodkach wchodzić i babka mówi, że ona tutaj, co tu jest grane, proszę dokumenty pokazać. Ja mówię, że wszystko dałem, co jak trzeba, jestem tutaj, się znalazłem. No i zaczęli gadać tamci między sobą i mówię, że nagrywam, wszystko będzie jasne. I powiedziała, że, że nie, że przewoźnik pana anuluje.
Aha.
Wezwali z powrotem Straż Graniczną, trzeci raz już i wtedy y, pan albo wyjdzie siłą, albo pana y, W sensie, tak.
Aha. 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 Wyprowadzimy.
I ja mówię, że dobra, w takim razie widzę, że i tak już nic nie zrobimy, skoro przewoźnik mnie anulował, a mamy to wszystko nagrane, to będzie pociągnięte do odpowiedzialności.
No. Mhm.
Więc mnie wyprowadzili bokiem.
Okej.
No i wtedy zacząłem pytać, co jest grane, jak tu odzyskać pieniądze za bilet, ale mówię, nic na razie nie odzyskuję, bo póki co te wszystkie filmy, które nagrałem, nie opublikowałem ich, wysłałem je tylko do biura, do pani Danusi, do biura w Krakowie od pana Potockiego.
A, okej, rozumiem.
I ona powiedziała, że zobaczymy, co tam prawnik da radę zrobić, bo jak oglądałem inne filmy o nim, ja też ogólnie mówię, że Sebastian Ross, czy Korwin, czy Potocki, wszystko inne niż główna narracja będzie lepsze.
Aha.
Więc ja się nie patrzę tutaj na układziki, tylko jestem za wolnością, zgodnie z moim nazwiskiem.
Rozumiem. Wiem, o co chodzi.
I ona powiedziała, że prawnik rzuci okiem i wtedy zobaczymy, co da radę, co, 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 co z tym będzie dalej, no bo działo się, działo się, a
I no. Rozumiem. I musiałeś po prostu opuścić lotnisko i i co?
tak.
Na na drugi dzień chciałeś lecieć, musiałeś nowy bilet kupić, czy czy nie?
I jeszcze tego samego dnia tam na lotnisku siadłem, chciałem się dodzwonić, w ogóle zapomnijcie, że się dodzwonicie na infolinię jakąś tam Ryanaira czy coś, także strata pieniędzy, czasu. I <clears throat> jeszcze tego za chwilę zamówiłem następny bilet w, w innym lotnisku, na innym, u innego w Wizz Airze.
Wizz Air, no, inny przewoźnik, inne lotnisko, no.
Tak. Tak. No i tutaj już na spokojnie już wiedziałem, co w trawie piszczy, jak się tego spodziewać.
Mhm.
Jeszcze dostałem mm, taką kartkę, że mam negatywny test, dostałem na maila, y, wałem i tutaj nie ma co się czaić, to oni wały robią, ja też robię wał, żeby się przed tym bronić, więc pokazałem, że mam negatywny test.
No. Aha.
I to, był, to było jedno. Drugie, pokazałem, że mam zwolnienie z maski, bo też tam chodzą, trzepią i, i też mówię, ja nie muszę tego pokazywać, ale pokazuję.
Aha.
A on mi powiedział, że mimo, mimo że to mam, to i tak mnie w ten trzeci dzień, nie?
No.
Mówię teraz o niedzieli, że, że mnie nie wpuści.
Aha. Aha.
No i są problemy, robią problemy i dlatego trzeba nagrywać. Im więcej tego będzie, im będzie więcej afery, tym wszyscy będą bardziej wkurzeni i to musi być ruszone, bo to się za dużo tego dzieje.
Aha.
Już
Oczywiście, że tak, każdy właśnie jak nagrywa i więcej, ale powiedz mi, Czarek, Cezary, musiałeś kupić tutaj ten brytyjski drugi i ósmy dzień testy, musiałeś to kupić?
Mhm. Nie. Powiedziałem, że nigdy się nie testowałem i nie będę się testował.
Nie. Aha, tylko negatywny sobie gdzieś tam załatwiłeś przy i pokazałeś i i
Yy, no ten papier taki, że negatywny i to pokazałem i, i, i z tego, że ze względu, że jestem kierowcą, to może dlatego nie musiałem kupować.
Aha. Aha.
Ale ja tam wszystko wypełniłem jak trzeba.
Okej.
No i też tam dostałem es em es a dzisiaj, że jakaś kwarantanna, coś, a ja wczoraj byliśmy w Liverpoolu, to się tak opaliłem, że mamy nogi spalone całe. Ze znajomymi pojechaliśmy.
<chuckles>
Dzisiaj
Rozumiem, czyli teraz no jesteś i czekasz, czy ktoś się odezwie do ciebie, tak? Kwarantannę masz i to masz w nosie, tak jak w Polsce, tak? Na tej zasadzie.
Yy, dokładnie tak. Mówię, ja, ja szanuję przepisy, ale tylko boskie przede wszystkim.
Aha.
I takie inne, jak sobie ktoś wymyśli, że masz tutaj mandat za coś, bo nie masz maski, no to daj spokój.
No i, i bardzo dobrze, ale ja mam nadzieję, że to będzie dalsze, yy, że to będzie dalsza część tego, bo mówi, że masz mnóstwo filmów, wiadomo, że nie chcesz teraz pokazywać, musisz to obrobić trochę, bo tam twoje dane są wszystkie.
Obrobić. Mhm.
Tak, i, i kontynuuj, to dalsza część, jak coś, to się zgłasza i zobaczymy, jak tam mówi, że w Polsce się ktoś zajmuje, zobaczymy, jak to się potoczy tutaj i walcz, super.
Brat do mnie wysłał mi, że jakieś znowu przyszły pouczenia i tam coś. Ja mówię, nie odbieraj następnym razem żadnych pism, no bo po co mi to? Więcej nie, nie odbieraj, tak?
Tak.
Także nie wiem, co z tego wyjdzie jeszcze, ale jakiekolwiek strachu nie mam nic takiego, wręcz mam odwagę tam porozmawiać, delikatnie rzecz mówiąc, bo no już tak sobie lecę w kulki.
Aha. Aha.
Powiem jeszcze takie, co, co jeszcze zauważyłem.
No.
Jest coś takiego, takie zjawisko jak prawo telewizyjne, tak? Znamy to zjawisko, że ktoś obejrzy w telewizji i on wie lepiej ni-, niż tam książka pisze, tak?
Mhm.
Jest jeszcze coś takiego jak prawo korporacyjne, czyli wewnętrzne, y, policy, mm, różnych firm, tak jak na przykład ma Wizard, tak?
Aha.
Każda firma ma wewnętrzną politykę i te wewnętrzne prawa już są zagrożeniem, ja to zauważam.
Mhm.
Pokażę ci, pamiętasz jak, y, pisałem do ciebie, że bez maski jestem, chciałem, y, Amazona do sądu podać?
Tak, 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 tak.
Zobacz, zobacz, bo ja się przygotowałem. Dwa miesiące w domu siedziałem, chodziłem na spotkania jakieś, rozmowy, płacili mi za to, bo powiedziałem, że nie założę maski i koniec.
No. Aha. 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 Aha.
Chodziłem w tym face shieldzie, jak głupek, ale no nie, może nie, nie chcę nikogo obrażać, tak?
No.
Śmiałem się z tego, patrzyłem im w twarz i to oni byli bezradni tym razem, bo na początku to ja się słuchałem i byłem pokorny, a później mówię, że dosyć tego.
Aha.
I
Bo oni, pamiętam, chyba pisali, że face shield i oprócz tego maskę jeszcze chcieli, tak? Że face shield nie satysfakcjonuje ich.
tak, żeby nie, tak, jeszcze najlepiej stanik na plecy, żeby śmiesznie było. Więc, y, w Amazonie jest o tyle taka sprawa, że oni tam traktują, ja jak z nimi rozmawiałem nawet, to mówię, że wasza policy jest ważna, ale tylko w waszej firmie.
Aha.
Żyjemy w Anglii, tutaj jest prawo.
Aha. No zgadza się.
I oni, do nich to nie docierało. Spotkanie, spotkanie, kto inny i to nie dociera. Teraz tak samo widzę to, to u tego człowieka, co na lotnisku za mną pobiegł.
Mhm.
Ta sama sytuacja, że oni mają swoje wewnętrzne przepisy.
Mhm.
Zauważcie, jaki jest problem, bo ja to zauważyłem już któryś raz, że wewnętrzne firmy przepisy, jak będzie taki moloch jak Amazon, jak te firmy urosną, takie typu potężne firmy jak urosną, to one myślę, że będą większe niż te wszystkie resztę i to jest duże zagrożenie, bo to idzie w kierunku niewolnictwa.
Mhm. No tak. Tak, tak, o to chodzi. No, ej, lockdowny, po co są lockdowny? Lockdowny są po co? Żeby tacy ludki takie pomniejsze powymierali, tak? Żeby poginęli, żeby niestety zakasali rękawy i poszli do dużej firmy do pracy. E, rozmawiałem z, mm, ludźmi, którzy kontenery stawiają. Takie, e, jak jest gdzieś budowa, stawia się kontenery dla chłopaków, żeby tam mieli gdzie się przebierać, e, kantynę, zjeść.
Mhm. Mhm. Mhm.
I oni mówią, kurde, lockdown był, ale ja jestem z lockdownu zadowolony, mówi tak, że ten, bo ja miałem mnóstwo pracy, a co robiłeś? E, no Amazon po prostu powiększał e, powierzchnię magazynową, wyrzucili ludzi z kantyny, bo tam trzeba było towar stawiać i ludziom postawili kontenery na zewnątrz, tak?
Mhm.
I mówi, dla, tak zarobiłem dla Amazona robiąc, ale ja mówię, ty nie pomyśl sobie, że tylko będziesz dla Amazona robił niedługo, tak? Ale jak już Amazon pobuduje te swoje wielkie hale, te swoje wielkie firmy, ty nie będziesz już potrzebny nikomu, bo nie będzie już prywaciarzy, którzy będą chcieli od ciebie kontenery i zaplecze, tak?
Tak. Mhm.
Tak, tak samo zbudujesz Amazonowi, nie będziesz też potrzebny, tak? Czyli wiadomo, rosną wielkie firmy, a my się kurczymy.
Teoretycznie, tylko ludzie sobie nie zdają sprawy takiej prostej, że to my swoją uwagą i energią zasilamy ten system. Niech je przez jeden dzień na całym świecie nie zamówi nikt nic z Amazona. Ja osobiście pracowałem w Amazonie, ale ja nic z Amazona nie zamawiałem, bo po pierwsze jest bardzo drogie, a po drugie ten system ich wewnętrzny mi się niedobrze robi, jak o tym myślę. Ludzie tam są bardzo mili, w porządku.
Mhm.
Mega fajne osoby poznałem. Do tej pory mam kontakt, ale system mi bardzo nie odpowiada.
Mhm.
Ja się tam nie mogłem odnaleźć.
Niestety, ale brawo Cezary za twoją postawę. Ja czekałem właśnie na to, kiedy wrócisz i jeszcze wczoraj byliśmy, a muszę przypomnieć, koniecznie muszę powie-, przypomnieć, nie wiem, czy to dobrze widać, Gryf Masters, wczoraj w Slough, e, nie wiem, czy wiesz Cezary, gdzie Slough jest, to jest zachód, o jest, Mario wrzucił, koszulkę dostałem od organizatorów i fajne, tak, no, to jest tak, zachodni można powiedzieć Londyn, e, panowie organizują od dziewięciu lat turniej piłkarski, drużyny z całego południowego Londynu.
Londynu.
I ludzie pytali się o ciebie tam, Cezary, ludzie się pytają do mnie, Sebastian.
To ty gadasz, a ja gram w piłę.
Tak, a, a ludzie się pytali, Cezary, czy, co się stało z Cezarem, przyleciał, nie przyleciał, ja mówię, nie wiem panowie, spojrzałem na jego Facebook, e, mówi, napisał próba nieudana, będziemy wiedzieć już wkrótce, także ludzie się interesują, ludzie się znają i bardzo dobrze. I super postawa i mam nadzieję, że tak będzie dalej, że wszyscy, że więcej ludzi takich jak ty będzie. Kto leci do Polski, kto jedzie do Polski, niech się zgłasza, będziemy opisywać to tutaj.
Pewnie, że tak. Y, Chciałbym w ogóle przekazać kilka fajnych informacji, bo rozmawiałem z innymi ludźmi, jakie mają sposoby, co i jak.
Dawaj.
To mówią tak, żeby oni uniknąć kwarantanny, to ludzie kupują tanie bilety samolotowe, załóżmy czterdzieści pięć funtów dodatkowe, tak, ale unikniesz testów i kwarantanny, a potem po prostu sobie nie lecą.
No.
Na przykład. Inna opcja?
E, powroty, to i z powrotem, dwadzieścia cztery godziny, tak? Czy o czym mówisz?
Chodzi o to, że jak wjeżdżasz do Polski, to musisz się czymś wylegitymować, znaczy do Polski, do Polski, no, musisz się czymś wylegitymować, żeby pokazać, co robisz dalej.
Aha.
Więc ja, ja rozmawiałem z gościem, on mówi, że zamówił sobie i pokazał.
Mhm.
Ja lecę tutaj i tutaj mam to, a tutaj mam to, a później po prostu jak zamawiał na przykład na Bookingu, że gdzieś tam jedzie, to później robił, że płatne na miejscu i to anulował i wiesz, po prostu anulacja i żadnych kosztów, nic, a oni się odczepili.
Dalej. No. Aha. Mhm. Aha.
Aha.
Takie myki robią ludzie.
Czyli takie komunistyczne sposoby, takie, że Polak potrafi wykombinować, tak? Lecę dalej do Hiszpanii, tak? To jest mój bilet, a później, a, a później te.
Tak.
Tak samo słyszałem o właśnie tunelu, że kupuje się do Francji dwudziestoczterogodzinny, bo są takie bilety, no i nie wraca się, nie? Jedzie się dalej, przepada niestety ten bilet, no trudno.
To słuchaj, bo y, ludzie, mnóstwo ludzi w ogóle się do mnie odezwało, mnóstwo ludzi do mnie pisze, dzwoni i ja nie spodziewałem się, że tyle osób. Ja myślałem, że jestem jeden.
Mhm.
Jest tak dużo, że sobie nie, nie zdajecie sprawy z tego.
Ale to właśnie, właśnie ludzie fajnie jakby to dokumentowali, tak jak ty, i pokazywali, żeby zalać internet tym.
Tak. To by było najlepiej, tylko no nie każdy może.
Tak.
Ja tak zrobiłem, że się przygotowywałem i, i, i na pewniaka szedłem.
I dobrze, i dobrze, i dobrze.
I mówię, nie zważam.
I sam jedni na przykład myślą, ej, nie będę nakręcał, bo nie będę ich jeszcze denerwował, podburzał, ale właśnie jak nakręcasz, to jeszcze bardziej oni wtedy się boją, tak?
Mhm.
Bo widzą, że masz dowód jakiś przy sobie, tak?
Otóż to. I nie dać się zastraszyć przede wszystkim.
I tak ma być. Brawo Cezary, dzięki ci, do zobaczenia. Ja się, panie i panowie, żegnam, bo ja...
I jeszcze jedno, jeszcze jedno ważne, ważne.
No mów, mów, mów.
W Polsce jest szkoła Asbiro u Kamila Cybulskiego.
Wiem, znam.
A w Anglii co mamy? Asbiro Investors u Dawida Dowbusza.
I jest Asbiro w Anglii, no.
I ja na każde te spotkanie praktycznie jeżdżę. Dawid też do mnie się pytał, czy, czy jestem. I kilka osób, które też tam spotkałem, też tam będzie.
Gdzie organizują w całej Anglii, czy w jednym miejscu?
W Sheffield. W Sheffield, ogólnie w całej Anglii, ale chyba, chyba teraz jest spotkanie w Sheffield. Nie wiem, jak to wygląda, bo przez te restrykcje dużo rzeczy podwoływali, bo jeszcze w październiku ma być konferencja u Dawida, na której też mam być i, i będę...
Aha. Dawid Dowbusz.
Tak.
Okej.
Wspaniały człowiek, tak a propos. I mnóstwo tam tych wszystkich osób, które przychodzi, to właśnie Miro Kardasz na przykład mi polecił ciebie, że zacząłem ciebie oglądać.
Wiem. Mhm. Mhm.
Jeden z tych, co napisał Biblia Biznesu, e-Biblia Biznesu, coś takiego, trzy zero, to Robert Bekas, też tam w kontakcie z nim byłem, gościu akurat miał tą książkę na lotnisku, z nim pogadałem, to mówi, mówię, dawaj na spotkanie, przyjedź, poznasz tych ludzi.
Aha.
I, no i kręci się, to jest takie wolnościowe środowisko, środowisko, które myśli o inwestycjach, są uczciwi i no nie ma wała, bo jeżeli znasz się tyle, tyle lat, no nie zrobisz jakiegoś wała na jakieś tam marne pięćset funtów, no bo to się,
Mhm. Nie opłaca. Lepiej robić inter- interesy ze sobą, zgadza się.
no to jest głupota. Otóż to.
Tak.
Dlatego bardzo polecam i ja tam na pewno jestem.
Asbiro bardzo fajne. My zaprosiliśmy kiedyś Kamila Cybulskiego, był z nami na pikniku wolnościowym w Southampton, gdzie był ksiądz Gniadek, e, gdzie były oczywiście członkowie partii Korwin, e, Stanisław Michalkiewicz i Kamil Cybulski byli, także znamy, wiemy o, wiem o co chodzi, także, także fajny chłopak, no i też e, inwestor, no i chłop, człowiek, który doradza ludziom, jak właśnie co zrobić ze swoim życiem i ze swoimi pieniędzmi, bardzo fajnie.
Otóż to.
Cezary, dzięki. Ja dosłownie na dniach, a może i na godzinach też stąd się wymykam. Ja na razie nie będę zdradzał nikomu tajemnic jak i co, ale mam nadzieję zobaczyć się niedługo z wami po drugiej stronie i wtedy może skontaktujemy się, Cezary, ja będę tam, a ty będziesz tu i się wymienimy doświadczeniami na żywo.
Jak zapowiadałem dzisiaj, że z tobą będzie live, to mówię, że zrosimy was wolnością.
<laughs> Ino Ros.
Tak jest.
Dziękujemy i żegnamy. Mario zakańcza i do zobaczenia ludziska po drugiej stronie. Ja już jestem na wakacjach. Do zobaczenia w Polsce. Warszawa, Kraków, Zakopane. Wakacje z Konfederacją.
Jakbyście chcieli, jutro też robię live'a odnośnie, jak ktoś ma pytań, bo mnóstwo tych pytań dostaję, nie jestem w stanie odklikać każdemu z osobna, więc też odpowiem jak
Na twoim Facebooku.
jutro na moim Facebooku, tak.
Cezary Wolnowski na Facebook zapraszamy. Jutro Cezary robi live'a u siebie.
Godzina około dwudziestej czasu angielskiego, czyli dwudziesta pierwsza czasu polskiego.
Super, do zobaczenia.